Cześć! Witam Was serdecznie, z tej strony Agnieszka. Witam Was na kanale Szepty Dnia. E, oczywiście na wstępie podziękuję wszystkim za aktywność, za obecność, za to, że pomimo iż nie jestem jakaś taka bardzo regularna, no to jesteście, jesteście ze mną, odzywacie się na mm, wiadomościach prywatnych, spotykamy się na sesjach i to jest piękne, to jest przepiękne. Dziękuję Wam, ponieważ e, dzięki Waszej obecności, dzięki temu, że jesteście ze mną, e, mogę realizować e, raz, że swoje powołanie, dwa, mój cel jest pokryty z sensem i to daje mi po prostu zwykłe, codzienne szczęście. Jestem ostatnio trochę bardziej zmotywowana do tego, żeby działać, żeby um, aktywnie prezentować siebie, swój świat i tym samym realizować um, to, co niesie ten kanał. Otóż e, misją i głównym przesłaniem wszystkiego jest to, byśmy po prostu tworzyli jeden taki kolektyw, jeden taki cudowny organizm, rodzinę, byśmy siebie nawzajem wspierali, czuli, że to wszystko nie jest po nic, tylko właśnie po coś, a po to, abyśmy realizowali swój najwyższy potencjał, żebyśmy byli zwyczajnie przebudzeni, czyli gotowi do bycia sobą, bez względu na to, co to oznacza. Do tego, żebyśmy pozwolili sobie iść strumieniem swoich własnych potrzeb, swoich własnych pragnień, realizowali misję duszy, to po co tutaj przyszła e, i się nauczyć, i przejawić, i pokazać cały swój największy majestat. E, I absolutnie nie jestem tutaj w roli e, nauczyciela, e, a jednej z Was. E, Tej, która przechodzi tą drogę codziennie, tak samo jak i Wy, która się potyka tak samo jak i Wy, która ma tak samo trudne momenty, chwile upadku, prób. I przez, zwłaszcza na początku mojej drogi, nie miałam wokół nikogo, komu za bardzo mogłam o tym powiedzieć. Oczywiście byli znajomi, którym opowiadałam wszystko, ale e, wysłuchiwali mnie, za to jestem im ogromnie wdzięczna. E, natomiast jakby nie było takiego potwierdzenia, że można też tak myśleć. Momentami sądziłam, że jestem po prostu e, świrem. <laughs> I po to jest ten kanał, byśmy zobaczyli, że byśmy się zainspirowali, zobaczyli, że nie jesteśmy tymi świrami, że są ludzie, którzy myślą, czują podobnie.
I bez względu na to, jakich narzędzi tutaj używam, i chociaż głównie tarota, to też jest ciekawe, z wielu narzędzi, którymi dysponuję na co dzień, jakoś ten kanał idzie tym torem, ale może tak właśnie ma być, jakby nie przychodzą do mnie inne pomysły, a jak przychodzą, to one się tutaj pojawiają, więc są i medytacje, są e, rozmowy. Natomiast właśnie to, co chciałam podkreślić, nie jestem tutaj po to, żeby kogokolwiek czegoś nauczyć, tylko żeby potwierdzić, że to, co w tobie rośnie, jest też w innych i że jesteś cudowny, wspaniały, <laughs> nie ma się czym przejmować. I nawet jeśli teraz coś ci się nie udaje, to, to o niczym nie znaczy, o niczym nie świadczy, bo jak dotkniesz tej esencji, która łączy nas wszystkich, w której okazuje się, że jesteśmy wszyscy jednym i tym samym wspaniałym, boskim przejawieniem, to pewne rzeczy już są łatwiejsze do przejścia. Eee, Dzisiaj chciałabym poruszyć taki temat, ponieważ dwudziestego piątego września wraz z Nowiem Wadze wchodzimy w nowy rok numerologiczny. Co to w ogóle oznacza, nowy rok numerologiczny? Dla mnie numerologia jest narzędziem, który pozwala nam rozszyfrować pewne zapisy Matrixu, pewne zapisy gry, w którą przyszło nam grać, bo właśnie jak już się rozpozna, że się, jest się czymś więcej niż tylko tym ciałem, materią i tym oddzieleniem, czyli sumą pewnych preferencji, którą nazywamy, no właśnie, <laughs> nazywamy z imienia, nazwiska, określamy w takiej formie, to wiemy, że właśnie mm, są pewnego rodzaju wyzwania, z którymi przyszliśmy tutaj, żeby doświadczyć pewnego skrawka całości. I każdy rok, przez to, że tak go zapisujemy, takimi, takimi cyframi, takimi numerami, reprezentuje innego rodzaju wyzwania w naszym życiu. I tak e, Mamy osobiste lata, w których wiedząc, mając tą wiedzę, co nam sprzyja, a co nie, łatwiej jest zrozumieć, co nam się wydarzy. Bo na przykład w dziewiątym roku osobistym, nawet jak mamy jakąś ochotę coś tworzyć, to głównie żegnamy. To jest świetny moment na to, żeby odrzucić to, czego nie chcemy, żeby ko- kontynuować to, co jest w nas. To jest, to jest rok, w którym dochodzi do rozpoznania na przykład, że właśnie coś nam nie służy i dobrze by było to odciąć. To jest, nie, nie jest łatwy rok. Um, e, albo e, piąty pełen przemian, trzy, trzeci taki radosny, wznoszący. E, I zaraz opowiem, jak się oblicza te swoje mm, osobiste lata e, i z jaką energią przychodzi ten następny e, nowy numerologiczny rok. Suma roku, który nadchodzi, czyli dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jest sumą wibracji, w jakiej będziemy się poruszać od dwudziestego piątego września do następnego roku numerologicznego. I on zawsze jest we wrześniu, trochę ruchomy, natomiast ten zbliżający się rok jest w wibracji siódemki i to jest rok, w którym dobrze, żebyśmy się zwrócili ku sobie, ku swojemu wnętrzu, ku duchowości. To jest świetny rok na znalezienie swojej pasji, tak ogólnie, dla wszystkich. E, takiego rozpoznawania właśnie, czym byśmy się mogli zająć, przy organizowaniu e, dotychczasowych e, zajęć i wpuszczeniu właśnie w coś nowego. A dodatkowo tą liczbę siedem, dodając do sumy swojej daty urodzenia, czyli imienia, <laughs> czyli dnia, miesiąca i roku swojego urodzenia, daje sumę, która oczywiście schodzimy, sumując wszystko, zawsze sumujemy Do liczby od jeden do dziewięciu, więc jak nam wyjdzie szesnaście, to dodajemy jeszcze jeden plus sześć, żeby wyszła nam od jeden do od dziewięciu liczba. I ta liczba stanowi o tym, pod jaką wibracją jest nasz osobisty rok, czyli w roku ogólnym, w którym liczy się właśnie skupienie się na swoim wnętrzu, na duchowości, na odkrywaniu prawdy wewnętrznej, na odkrywaniu tego, co jest w nas takie, co jest naszym sednem, do podążaniu za, podążaniu za, o, tutaj przepraszam, jeśli dzieci, które się, w zasadzie młodzież, która się tutaj zebrała, jest zbyt głośno, mam nadzieję, że tego nie będziecie słyszeć. E, więc w tym roku takim nastawionym na to, żeby znaleźć swoje pasje, nowe hobby, coś, co nas pobudza, coś, co stanowi o tym właśnie, co jest to na, tym naszym. W tym roku mamy jeszcze jakby takie podzadania sprzyjające. Oczywiście zawsze prowadzimy życie tak, jak chcemy, tak jak czujemy, jak to jest dla nas najlepsze. Ja pamiętam, że miałam takie lata, w których na przykład, będąc w szóstym roku osobistym, który jest taki sprzyjający znajdowaniu rodziny i tak dalej, szłam zupełnie inaczej, zupełnie pod prąd, ale też nie wibrowałam tymi najwyższymi potencjałami. Więc nic dziwnego, że właśnie tak to się, tak to się odbywało. Natomiast dobrze jest wiedzieć, czemu energie sprzyjają, bo, bo łatwiej nam się już wtedy poruszać, albo lepiej zrozumieć, dlaczego akurat takie doświadczenia nas dotykają w tym, a nie innym roku. Więc zapraszam Was wszystkich do tego, żebyście sobie obliczyli, zsumowali datę swojego urodzenia i dodali do sumy przyszłego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i otrzymali e, i otrzymali e, swój osobisty, jak, jak, jaki jest wasz osobisty rok numerologiczny, który zacznie się dwudziestego piątego września. E, To będzie taki ogólny wstęp, ten, który jest dla każdego z e, dziewięciu e, typów roku. E, Zrobię dziewięć takich czytań, e, więc pełna <laughs> mobilizacja do tego, żeby właśnie tak skupić się na kanale, dać Wam coś od siebie, co mogę, co czuję, co, co, co gdzieś tam chcę.
I dodatkowo chciałabym zobaczyć, jakie energie, to będziecie mieć wszyscy, teraz to zrobimy, jakie energie będą ogólnie dla tego siódmego roku osobistego. Oczywiście karty są już potasowane, ale chcę tak jeszcze tutaj wzbudzić ruch, wzbudzić tą energię. Wylosuję trzy karty takie na ten siódmy osobisty i potem się rozłączę, a następny film, który nagram, to korzystając z takiej maszyny losującej wybiorę, o, ona jest bardzo skuteczna, słuchajcie, wybiorę, który rok numerologiczny po kolei, po kolei po losowaniu będę czytać, odczytywać, jakie są główne energie, na co zwrócić uwagę, na co nie i tak dalej. A teraz bardzo proszę o prowadzenie wszystkie wysokowibracyjne istoty, naszych nauczycieli, mistrzów prowadzących, anioły, archanioły, o pomoc, wsparcie, protekcję i prowadzenie, aby jak najlepiej odczytać dla nas wszystkich to, co powinno być wybrzmiałe. Oczywiście wiecie co, na pewno przyszły rok nie będzie wibrował tylko tymi energiami, które się pokażą, bo to tak nie jest, tak nigdy nie jest, tak nie może być nawet. Ale co chciałoby się pokazać, co, co, co jest takie najważniejsze w tym siódmym ogólnym roku, który nadchodzi już niebawem. Ogólnie to jest rok pełen możliwości, rok obfitości i, i tego jakby nie musimy wiedzieć, w jaki sposób coś osiągniemy, ale samo do nas przyjdzie tylko i wyłącznie, jeśli będziemy działać, jeśli postawimy na to, co jest właśnie w nas najbardziej.
Jest to rok, który równocześnie, bo jakby zawsze wiecie, każda karta ma różne wibracje, to może być taki rok, że jeżeli nie pójdziemy za tym, co jest nasze, co, na co stawiamy, to może się okazać, że to będzie też rok wielkiej manipulacji, że możemy być pod cudzą manipulacją, po prostu, e, że, e, że możemy uwierzyć komuś, kto różnymi metodami nas oczaruje, omami. Więc albo postawimy bardzo mocno na połączenie właśnie z sobą, albo będziemy grać w cudzą grę. To jest taki pierwszy przekaz na ten najbliższy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. A co do takiej naszej osobistej e, pracy, na co by chciało się pokazać? Żeby naprawdę zacząć coś, co jest takie szczere, prawdziwe. Coś, co jest takie, mm, co wynika z takich naturalnych, e, wewnętrznych pragnień, wręcz tak jakbyśmy mieli się otworzyć i wrócić z powrotem do takiego miejsca dzieci, dziecka. E, jakbyśmy mieli się spotkać z naszym wewnętrznym dzieckiem. Jakbyśmy mieli zobaczyć e, to, co jest takie szczere, niewinne, delikatne, e, takie pierwsze kroki, e, takie pierwsze działania. E, I mm, takie niewinne. To jest chyba najbardziej to, co chciałabym powiedzieć. Takie bardzo, e, takie bardzo delikatne. E, I to, co się jeszcze tutaj pokazuje, to żeby bez względu na to, co ten rok przynosi, zachować spokój umysłu. Być może medytować, być może znaleźć sobie jakąś taką aktywność, żeby nie pozwolić, żeby szalał umysł. Rozszalałym umysłem bardzo łatwo jest manipulować i sterować. Więc to jest bardzo, bardzo ważne, żebyśmy dotykali tego, co jest w nas takie delikatne, takie e, pierwsze, takie, takie bardzo kruche, takie, które być może boimy się nawet o komuś o tym opowiedzieć, ale w nas jest, tli się.
E, z takim czasami niedowierzaniem, czy, czy mogę, czy nie mogę, nieważne. Dotykaj tego, dotykaj tego, przyjmuj to, pielęgnuj to, głaszcz, choćby sam przed sobą, ale malutkie jakieś kroczki właśnie w tym kierunku rób, w tym kierunku pragnienia, tej aktywności, która jest taka pierwsza, dbając o to, żeby był spokojny umysł, żeby był spokojny umysł i nie zatracajmy się w tym, czy powinienem zrobić coś więcej, czy powinienem postąpić tak, czy tak, czy powinienem pójść w lewo, czy w prawo, czy yy, powinienem, powinnam. Powinnam odmieniać. <laughs> Ten świat patriarchatu tak mocno zagnieździony, że nawet mówiąc do szerokiego grona, to tylko w tej jednej formie. Proszę wybaczcie, drogie kobiety, które jesteście głównie wy na tym moim kanale, bo nie wiem, mężczyzn to jest dosłownie dwóch, trzech. I mm, żebyśmy nie przekombinowali tego, że skoro czuję w sobie taką, a nie inną potrzebę działania, robienia, że czuję potrzebę pójścia w jakimś kierunku, skoro to jest rok duchowości, to na przykład być może tli się w tobie potrzeba czytania kart. I teraz, no, no chciałabym czytać tarota, pociąga mnie to. Mam nawet talię. Ale ja wiem, czy ja się do tego nadaję. To jest właśnie ta postawa, która nie jest wskazana na ten rok. Nie myśl, czy ty się do tego nadajesz. Po prostu to rób. Nawet jakbyś to miał robić, miała robić tylko i wyłącznie dla siebie. Nawet jeśli to miałaby być aktywność tylko dla ciebie i dla twojej koleżanki. Po prostu sobie to rób. Yy, chciałabym malować, ale ja nie umiem tak jak ona. Nie ma sprawy. Yy, maluj tak, jak ty potrafisz. Yy, powiem wam, <laughs> akurat jeśli chodzi o ten przykład, to to jest coś niesamowitego, bo ja naprawdę y, przez wiele lat, no bo najpierw pięć lat liceum plastycznego, później jakieś osiem dziewięć lat mm, tęsknoty za malarstwem, bo w szkole powiedziano mi, że nie umiem malować, że bazgrzę.
E, I, i, i jak skończyłam tą szkołę, to wiedziałam, że no ja nie umiem malować, ja po prostu bazgrze. Później mm, osiem czy tam dziewięć lat taki bez, be, bez jakiejś aktywności artystycznej, wszystko naokoło, tak, nie? Czyli malowałam makijaże, włosy, e, uczestniczyłam w sesjach fotograficznych, później zaczęłam sama je robić. E, wszystko, byleby tylko nie dotknąć tego pędzla, aż w końcu zdecydowałam się na, na, na to, żeby pozwolić sobie być najgorszym artystą na świecie, ale działać, ale to zrobić. E, I, i wiecie co? Ten cały proces takiego powracania do malowania, pozwolenia sobie bazgrać do końca, tak? To coś niesamowitego, w którym nagle odkryłam taką prawdę, że nie wychodzi to tylko jak się nie robi. To wtedy nie wyjdzie. Jak nic nie zrobisz, to nie wychodzi. A jak robisz, to coś wychodzi. A jak działasz, to coś wychodzi. To może być kiepskie, to może być niedoskonałe, to może być niedopracowane. Ale jakże radosne, że ty to w ogóle robisz, że ty to, że ty to aktywowałeś, że ty to, że, że, że to jest, że to jest w twoim życiu wreszcie, nareszcie. Więc niepoddawanie się i konsekwencja powoduje, że dziś e, po tych e, już nie wiem, dziewięciu, dziesięciu latach e, maluję tak, jak chciałam wtedy. Dziś wiem, że chcę malować jeszcze inaczej, jeszcze lepiej, jeszcze dokładniej. No i dokładnie wiem, że nic innego tego nie zastąpi, jak to, żeby to była praktyka. Więc kochany człowieku, kochany wspaniały człowieku, dotykaj tego, co takie niewinne w tobie, delikatne, co tak się tli być może nawet cichuteńko. Uspokój ten umysł, żebyś nie był pod wpływem. A po co ci to? Jejciu, wiecie co, ja pamiętam, jak mm, no, miałam świetnie prosperujący salon fryzjerski, dobrze, tam klientek było mnóstwo, przyjeżdżały, ach, kręciło się od rana do wieczora, a ja powiedziałam, słuchajcie, zacznę teraz robić zdjęcia. I pamiętam, jak mnóstwo osób, y, zwłaszcza w mojej rodzinie, wydawałoby się tych takich najbliższych, nie? A tu y, guzik, wcale nie najbliższych. A po co ci to? No ale to, to coś z tego masz? To po co ty będziesz robić zdjęcia, jak ty już zarabiasz?
E, nie mogli tego zrozumieć, a już jak chwyciłam za pędzel, ojej! No oczywiście było to grono, to takie, to taka duchowa rodzina, która owszem, to mnie wspierała, przyjaciele, farby mi kupowali, pędzle, podobrazia. E, miałam takiego przyjaciela, który jak widział, że zamalowałam jakiś obraz, bo właśnie albo niedoskonały, bo coś tam, a nie, a nie miałam pieniędzy na, na kolejne podobrazia, to on mówił absolutnie. Jak nie masz, to powiedz, ja ci przyjdę i przyniosę ci podobrazie, ale niczego nie zamalowuj. To było takie piękne, kochane wsparcie. Ale ci, których chciałoby się dostać tego wsparcia, to nie. Więc bez względu na to, czy cię będzie państwo, świat manipulować w tym, że jest dramat na świecie, koszmar i wiecie, idzie głód, bieda, wojna, a ty chcesz malować? W ogóle weź, weź, weź ty pomyśl o tym, żebyś miał jakąś sensowną pracę, tak? Idź zapierdalaj na czternaście godzin codziennie za, za to, że będziesz miał miskę ryżu, a nie jakieś malarstwo. To nie dajmy się zwariować. To my dobrze, to będę robić jedno i drugie. To będę sobie tak malować tylko po cichu, tylko w weekendy, tylko dla siebie, tylko jeden obraz w miesiącu. Obojętnie. Rób, działaj, spokojny umysł i nie musisz właśnie wybierać tego. Jezu, to ja muszę wybrać teraz pracę na etacie, czy muszę wybrać, wiecie, czy ja się utrzymam z tarota? Rób go pomimo wszystko. Rób go pomimo wszystko. Nie musisz od razu wszystkiego rzucać, to samo się idzie, samo się rozwija, samo się dzieje i czasami nie trzeba wybierać. Czasami po prostu trzeba robić swoje. Więc to jest takie przesłanie ogólne na ten e, zbliża-, zbliżający się siódmy rok ogólny, nowy, numerologiczny. I zapraszam do wysłuchania kolejnych po losowaniu tych już osobistych. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam. Oczywiście będę ogromnie wdzięczna za każde polubienie, za każde udostępnienie, za komentarze, które uwielbiam, jak one mnie po prostu normalnie tak mnie to łechce, tak mnie to jest, cieszy. I nawet tych, których nie widać, bo gdzieś tam się odzywacie do mnie i na WhatsAppie, i, i po prostu maile wypisujecie. I oczywiście wszystkim staram się odpisać i jak tylko taką znajduję przestrzeń, znajduję, to od razu to robię, nie? I em, czasami nie wiem, co odpowiedzieć do końca, bo ja nie jestem po to, żeby radzić, ale, yy, ale nie, niemniej jest to cudowne, że, że w ogóle no, chcecie. Chcecie, że się yy, kontaktujecie. Yy, jestem przeszczęśliwa, że tak to się dzieje. Zapraszam do siebie na stronę, na wszystkie usługi. Yy, aktywności, działania, warsztaty, kręgi. Ja jestem. Jestem, żeby tak samo jak i Wy iść wspólnie przez to życie, realizując swój najwyższy potencjał. Pa, pa.